Witam, cześć, dzień dobry w kolejnym odcinku poradników Sztuki Przetrwania. W poprzednim odcinku nauczyliśmy się chodzić, a dzisiaj dowiemy się, jak używać rąk. Na początku formalność, czyli jakie rzeczy potrzebne są do używania rąk. Przedstawimy na modelu Jacku. Dobra, teraz troszkę teorii. Ręce składają się z trzech części. Dłonie, zginacz i prostownik. Dłonie składają się z pięciu palców. Yy, palec mniejszy, yy, dziadowy, tego lepiej nie używać, średniejszy i za gruby. W początku była teoria, więc teraz przechodzimy do praktyki. Yy, na początku zaczniemy od tego, że podnosi się różne rzeczy. Można podnosić większe, mniejsze, cięższe, lżejsze. Można podnosić używając dwóch rąk, jednej, palców. No ale zaczniemy od takich najprostszych rzeczy, jak podnoszenie takiej białej kulki. Dobrze, więc Jacku, podnieś więc prostownik do góry. Dobrze. Teraz zegnij zginacz. Dobrze, wyprostuj palce. I zegnij. Ładnie złapałeś. Teraz podnieś. I w ten oto sposób Jacek złapał piłkę. Dobrze, drodzy widzowie, teraz przechodzimy do podnoszenia troszkę cięższych rzeczy. Do takich rzeczy będziemy używać głównie prostownika. Schyl się więc, Jacku. Zegnij palce. I możesz podnieść. Można używać także dodatkowego ruchu, używając zginaczy. W ten oto sposób. I tym akcentem kończymy nasz odcinek dzisiejszy. A w kolejnym odcinku dowiemy się, jak wchłaniać pożywienie oraz monotlenek diwodoru jamą gębową.